Test Durkana polega na ucisku palcem wskazującym pośrodku nadgarstka celem wywołania charakterystycznych mrowień, drętwień do palców pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Nie musi być od razu do wszystkich palców, jednak najczęściej jest to palec drugi, często też kciuk. Jeżeli to są te charakterystyczne dolegliwości, jakie są w nocy, w ciągu dnia, może to być potwierdzenie zespołu cieśni nadgarstka. Oprócz jeszcze innych testów, czyli testu Phalena, objawu i testu Tinela, a także wyniku EMG, który musimy pamiętać, że w 30% jest fałszywie dodatni. To znaczy, że w EMG rozpoznawany jest zespół cieśni nadgarstka, a tak realnie to jest to inne schorzenie.